Co roku celem organizowanego Bartoszyckiego Biegu Niepodległości jest popularyzacja biegów ulicznych wśród młodzieży szkolnej i dorosłych jako najprostszej formy ruchu i aktywności. Nie inaczej było i w tym roku podczas ósmej już edycji takiego biegu na Placu Konstytucji trzeciego maja w niedzielę ósmego listopada. Pomimo jesiennej aury w zawodach wzięło udział aż stu trzydziestu trzech biegaczy. Jak przedstawiały się wyniki ósmego Bartoszyckiego Biegu Niepodległości? Kategoria pierwsza przedszkolaki, dystans dwieście pięćdziesiąt metrów. Wśród dziewcząt najlepszą okazała się Martyna Hołownia. Na drugim miejscu Aleksandra Lewandowska, a na trzecim Kaja Bandura. Wśród chłopców natomiast na pierwszym miejscu uplasował się Piotr Lewandowski, na drugim Dominik Bartnicki, a na trzecim Kamil Błażewicz.
Piotrek Lewandowski, no Jan Lewandowski, proszę Państwa, tutaj, tutaj zawojował wszystkich. Wielkie brawa, to zasługa mamy Magdy Lewandowskiej, która z nimi biega, która ich, ich trenuje. I tak, a tak naprawdę jest nauczycielką W F u w gimnazjum numer jeden.
W kategorii drugiej klasy jeden dwa szkoła podstawowa, dystans dziewięćset metrów.
I gratulacje dla Oli.
Na pierwszym miejscu wśród dziewcząt uplasowała się Aleksandra Opalewska z Dzietrzychowa, na miejscu drugim Dominika Graduszewska z Bartoszyc, na miejscu trzecim Marta Kupisz z Krawczyk.
Zobaczcie, taka, taka mała miejscowość jak Wietrzychowa ma takich wspaniałych zawodników i zawodniczki. Ale to zasługa Romka. Wielkie brawa!
Wśród chłopców miejsce pierwsze wywalczył Bartosz Goszewski z Sątop, na drugim Paweł Nizio z Krawczyk i na miejscu trzecim Maksymilian Kosakowski z Krawczyk.
Proszę zobaczyć, jak tutaj Sątopy też. Popatrzcie, jak pięknie tutaj nam Sątopy powalczyły w tym właśnie biegu. Brawo tutaj dla zawodników z Sątop.
W kategorii trzeciej klasy trzeciej, czwartej szkoły podstawowej dystans dziewięćset metrów. Wśród dziewcząt miejsce pierwsze zdobyła Karolina Greber ze szkoły podstawowej numer jeden Bartoszyce. Na miejscu drugim Milena Grabowska, szkoła podstawowa numer trzy Bartoszyce. Miejsce trzecie Klaudia Kuźniecka, szkoła podstawowa numer siedem Bartoszyce.
W kategorii dziewcząt, a brat Karoliny Dawid tym razem zdobył złoty medal w swojej kategorii wiekowej.
Wśród chłopców miejsce pierwsze wywalczył Dawid Greber ze szkoły podstawowej numer jeden Bartoszyce. Miejsce drugie Dominik Lewandowski, szkoła podstawowa numer jeden Bartoszyce. Miejsce trzecie Karol Kiżewski z Dzietrzychowa. W kategorii czwartej klasy piąte, szóste szkoły podstawowe dystans dziewięćset metrów.
Nie, wręcza medale pan Wiesiek Turak, a, ale, ale mama również pogratuluje córce, tak jest.
Wśród dziewcząt miejsce pierwsze zdobyła Kamila Martul, szkoła podstawowa numer siedem Bartoszyce. Miejsce drugie Karolina Daszkiewicz, szkoła podstawowa numer siedem Bartoszyce. Miejsce trzecie Patrycja Kownacka z Dzietrzychowa.
Wśród chłopców miejsce pierwsze wywalczył Daniel Archacki z Dzietrzychowa, na miejscu drugim Remigiusz Osiński, Szkoła Podstawowa numer trzy Bartoszyce, miejsce trzecie Maciej Ferenc, Szkoła Podstawowa numer cztery Bartoszyce. Kategoria piąta, klasy jeden trzy gimnazjum. Miejsce pierwsze wśród dziewcząt i dystans do pokonania dziewięćset metrów zdobyła Paula Skórska z gimnazjum numer jeden Bartoszyce. Miejsce drugie Nina Jaremko, gimnazjum numer jeden Bartoszyce. I miejsce trzecie Marta Kosmala z Bisztynka.
Proszę Państwa, przyszły olimpijczyk, tak mu wróżę.
Wśród chłopców dystans tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów. Miejsce pierwsze wywalczył Łukasz Chodorowski z Bisztynka. Miejsce drugie Mateusz Gołębiowski z gimnazjum numer dwa Bartoszyce. I miejsce trzecie Łukasz Złotucha z gimnazjum numer dwa Bartoszyce. W kolejnej kategorii klasy jeden cztery szkoły ponadgimnazjalne wśród chłopców dystans tysiąc osiemset metrów na miejscu pierwszym ukończył Zbigniew Rogowski z zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer dwa Bartoszyce. Miejsce drugie Mariusz Tylicki z Pasłęka. Miejsce trzecie Adrian Kozłowski również z Pasłęka. Kategoria siódma. Kobiety rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i starsze. Dystans dziewięćset metrów. Miejsce pierwsze Magdalena Lewandowska Bartoszyce.
To był świetny bieg.
Kategoria ósma mężczyźni, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt cztery, dystans dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów. Miejsce pierwsze wywalczył Piotr Zienkiewicz z Pasłęka, miejsce drugie Dawid Borowicz z Górowa Iławeckiego, miejsce trzecie Piotr Klimczak z Morąga.
Brawa dla pana Janusza Kosowskiego.
Kategoria dziewiąta, mężczyźni, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć i starsi, dystans dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów. Miejsce pierwsze wywalczył Janusz Kosowski z Olsztyna, miejsce drugie Edward Seget z Węgorzewa, miejsce trzecie Mirosław Figat z Bartoszyc. I kategoria dziesiąta, ośrodki szkolno-wychowawcze, dystans dziewięćset metrów, miejsce pierwsze Łukasz Miszczyszyn, Dzietrzychowo, miejsce drugie Konrad Chmielewski, również Dzietrzychowo.
Brawo chłopaki, bardzo się cieszę. Dwóch mistrzów tutaj z Dzietrzychowa właśnie. Wielkie brawa, bardzo się cieszymy.